Jenny Tedeschi, pediatra z Nowego Jorku, już dawno odkrył, że ludzie niewłaściwie korzystają z smartfonów. I to już rodzice. Mianowicie rodzice wyjmują telefon, kiedy korzystają go, kiedy są w obecności dzieci. Na przykład podczas posiłku wyjmują smartfona. Pediatra zbadał to, przeprowadził eksperyment, w którym każdemu, każdej rodzinie zafundował posiłek za darmo. I każda rodzina miała po prostu zjeść. Nic, nic szczególnego innego nie robić. I te rodziny były obserwowane. Co się okazało? Był mama z sześcioletnim dzieckiem mogła spożyć lunch, tak jak mówię, zupełnie za darmo. Jedyną zapłatą było właśnie to, że uczestnicy eksperymentu byli nagrywani. Każdy dostał talerze, były cztery potrawy. Można było zjeść, co się chce z tych czterech potraw. I po prostu obserwowano ich zachowanie. Co się okazało? Jedna, jedna czwarta mam wyjęła smartfony podczas posiłku. I co się stało z interakcją mama-dziecko, kiedy mama wyjęła smartfon? A co się stało, kiedy nie wyjęła? Co się wydarzyło? Mamy tutaj, widzicie, co zjedli? Yy, różne dobre rzeczy. I co się okazało? In, yy, było dużo więcej interakcji słownej w przypadku mam, które nie wyjęły smartfona. Dużo, było około trzydzieści do czterdziestu procent więcej zachęcania do jedzenia, rozmawiania o tym jedzeniu, niż w sytuacji, kiedy mama wyciągnęła smartfon. Halwa była taką, hałwa była taką nieznaną potrawą. My oczywiście w Polsce mamy hałwę, ale nie, nasz prelegent nie znał jej w Niemczech. Natomiast również nie znali jej w Stanach Zjednoczonych. I okazało się, że jeśli mama była zajęta smartfonem, to dzieci nie chciały korzystać z tych nieznanych, bo nie chciały ich kosztować. A te same komunikaty bez smartfona sprawiały, że, że dziecko częściej sięgało po taką nieznaną hałwę.
Tak jak mówię, część mam y, korzystających ze smartfona w ogóle mniej rozmawiało y, z tym dzieckiem, same mniej jadły i ogólnie samo dziecko mniej zjadło, no bo zobaczyło, widziało, że mam, mama je mało, więc też mama, która jest przykładem, sprawiło, że dziecko, dziecko też się nie chciało sięgać po coś do jedzenia. Ale to, to, to badanie pokazuje, że w momencie, kiedy ta interakcja mama-dziecko, czy w ogóle interakcja z ludźmi byłaby bardzo na miejscu. Przecież jedzenie zawsze było takim czasem, posiłki, kiedy rozmawiało się. I w tym momencie, kiedy korzystamy z urządzeń cyfrowych, nagle okazuje się, że nasze zdolności komunikacyjne spadają, że zaczynamy mniej ze sobą rozmawiać, że nam się po prostu mniej chce. To jest gorsze niż wam się wydaje. Pediatrzy są zdania, że owszem, jakby nie należy korzystać ze smartfona w takich momentach, ale to jest, ma jeszcze gorsze skutki, ponieważ wtedy, kiedy ta edukacja byłaby potrzebna, i ta edukacja przez interakcję, jej po prostu nie ma.